Klub motorowo-żużlowy jest dumą Lubelszczyzny. Nowy sezon zbliża się wielkimi krokami. Dziś w Galerii Olimp ma miejsce prezentacja zawodników. Dowiemy się, kto będzie reprezentował nasz klub w nowym sezonie.
Jedyny wychowanek z Lublina startujący w naszym zespole. Znany z pokazowej jazdy na lubelskim owalu. Chce przejąć rolę lidera drużyny, czego mu serdecznie życzymy. Bardzo serdecznie zapraszamy Daniela Jeleniewskiego.
Zrobię wszystko, żeby te moje wyniki na pewno były dużo lepsze i żeby nie było mówione, że jestem profesorem na własnym torze, tylko na każdym torze.
Na to właśnie liczymy. Kolejny zawodnik pomimo słabego początku sezonu 2012 udało mu się powrócić do dobrej dyspozycji i mogliśmy oglądać jego pokazową jazdę. W sezonie 2013 chce zdobywać jeszcze więcej punktów dla naszej ekipy. Przywitajmy wielkimi brawami Paweł Miesiąc!
Na pewno chcielibyśmy udowodnić razem sojusz, który teraz jest, powalczy o pierwszą czwórkę jak najbardziej.
Na to liczymy, że będzie pierwsza czwórka w Lublinie. Wielkie brawa, Paweł, witamy Cię w kolejnym sezonie. Świetnie znany lubelskiej publiczności. Startuje u nas od początku istnienia klubu motorowo-żużlowego Lublin. W drugiej lidze lider drużyny, pomimo przeciętnego sezonu 2012, chce powrócić do formy z ubiegłych lat. Przywitajmy wielkimi brawami wychowanek Stali Rzeszów, Karol Baran!
Mam nadzieję, że dzięki wzmocnieniom, które klub w tym roku pozyskał, pomimo tego, że odeszło dwóch liderów, będziemy mieć jeszcze zdecydowanie lepszy sezon niż ten.
Właśnie na to liczymy. Wielkie brawa, Karol Baran. Dzięki, Karol. Zapraszamy na krzesło. Już do nas zjeżdża. Tak, tak, drodzy Państwo, wielkie brawa. Wychowanek Unii Leszno od tego sezonu zawodnik lubelskiego Węgla KMŻ Mateusz Łukaszewski. Przyjaciel. Mateusz, serdecznie witam. Powiedz, ile w tym sezonie kompletów?
No mam nadzieję, że same komplety.
My też mamy taką nadzieję. A jakieś poprawki przy sprzęcie w tym sezonie, jeszcze lepszy wynik?
No tak, dokładnie. Chciałbym na pewno wyjazdy poprawić.
Raz, raz, no działa. <laughs> Gdyż wiadomo, występy w Lublinie moje były niezłe, aczkolwiek zamierzam też je jeszcze poprawić i podciągnąć trochę tą swoją jazdę w Lublinie, ale na pewno zamierzam bardzo mocno podciągnąć się na wyjazdach, dlatego też przygotowuję się bardzo mocno do sezonu, zakupuję specjalnie jeden silnik nowy na mecze wyjazdowe. Na Lublin mam jeden sprawdzony silnik, także to zostawiam i po prostu chcę spróbować czegoś innego, żeby te wyjazdy poprawić na pewno i żeby zdobywać więcej punktów.
Wielkie dzięki Mateusz Łukaszewski, na którego bardzo liczyłem w tym sezonie. No i przechodzimy dalej. Już się pojawił. Jeszcze raz, drodzy Państwo, wielkie brawa na zachętę. Przywitajmy go w Lublinie jak najlepiej. W tamtym sezonie Orzeł Łódź, a w tym sezonie prawdziwy koziołek Rafał Trojanowski! Na nich zawsze można liczyć. Wybaczają wszystko. No, bez przesady, ale wiele wybaczają. Rafał, nie będę cię o nic pytał. Jesteś nowy w Lublinie, mam nadzieję, że masz jakieś przesłanie i chciałbyś powiedzieć kilka słów dla naszych wspaniałych, najlepszych lubelskich kibiców.
No, witam serdecznie. Cieszę się, że jesteśmy tutaj całą taką drużyną. Fajny skład, znamy się z kolegami z torów od dawna. Liczę, że będzie to bardzo dobra drużyna, fajna atmosfera i zapracujemy sobie wynikami na torze, na zaufanie kibiców i będziecie dumni z naszej postawy na torze. I no, cieszymy się również z tego powodu, że Lublin zawsze był miastem, w którym zawsze byliśmy mile przyjmowani i zawodnicy z Rzeszowa byli częstymi gośćmi i mamy zawsze z tego miasta miłe wspomnienia. Także myślę, że to się nie zmieni.
Wielkie brawa, Rafał, jeszcze raz witamy w Lublinie. Zapraszam. Wychowanek rzeszowskiej Stali w nadchodzącym sezonie będzie reprezentował barwy naszego klubu. Przez wiele lat startował w polskiej Enea Ekstralidze. Kapitan drużyny z Rzeszowa postanowił przejść ligę niżej i zdobywać punkty dla lubelskiego węgla KMŻ. Maciek, witamy Cię bardzo serdecznie w Lublinie. Przywitajmy wielkimi brawami Maciej Kuciapa!
Wszystkich. No mam nadzieję, że wspólnie z kolegami stworzymy dobrą atmosferę i wynik, który zaprezentujemy w tym sezonie, mam nadzieję, że uda nam się powtórzyć, a może będzie lepszy. Trzymajcie za nas kciuki, przychodźcie na mecze, kibicujcie nam.
Super, Jacek Kuciapa, wielkie brawa, to już do nas zjeżdża. Marian! Marian Wercała! Wielkie brawa, drodzy Państwo. Jeszcze raz poproszę, na pewno on na to naprawdę bardzo zasługuje. Panie Marianie, witamy serdecznie. Panie Marianie, jako że jest Pan bardzo doświadczonym trenerem, nie będę pytał o nic, poproszę o kilka słów do lubelskich kibiców.
Wszystkich przywitać i pozdrowić. Zdecydowałem zostać tutaj na sezon 2013. Myślę, że nie zrobiłem błędu. Spodobała mi się atmosfera w lubelskiej drużynie, w lubelskim klubie. Jest tu bardzo fajnie poukładane wszystko. I no, myślę, że dobrze zrobiłem, zaryzykowałem. Mimo że składu nie było, ale zdecydowałem tutaj zostać z wami. I nie chciałbym obiecywać tutaj jakichś wysokich lotów, ale mogę jedno powiedzieć z własnego doświadczenia, że mamy w składzie doświadczonych zawodników, którzy dobrze wiedzą, jak się jeździ na żużlu. Ja liczę na ich doświadczenie, które będzie poparte moją jakąś tam małą podpowiedzią. Liczę na dobrą współpracę w klubie, taką jaka była w sezonie 2012, a była bardzo dobra. Rozumieliśmy się dokładnie, rozumieliśmy się z tormistrzem, z zawodnikami, z kierownictwem i ja myślę, że właśnie w takiej atmosferze można coś osiągnąć. Myślę, że kibice za 2012 rok byli zadowoleni z naszego wyniku, a w tej chwili no, będziemy pracować nad tym, żeby zrobić też fajny wynik. Będzie to bardzo ciężko, ponieważ KSM wyrównał bardzo mocno składy poszczególnych zespołów, aczkolwiek są zespoły, które odbiegają jednak sprzętowo zdecydowanie. Jest to drużyna gdańska, która naprawdę posiada bardzo mocny skład. Chodzi mi o nazwiska, ale mówimy zawsze, trochę żużla na pewno Państwo zaczerpnęliście i wiecie, że nie zawsze nazwiska jadą. Bywa tak, że właśnie jakieś może mniej okrzyczane nazwiska pokazują się i robią bardzo dobrą robotę w żużlu. Było to w sezonie poprzednim, gdzie nasza czołówka, kto spodziewał się, że Miśkowiak będzie najlepszym, zdecydowanie najlepszym zawodnikiem w pierwszej lidze, tego na pewno żaden kibic się nie spodziewał, a jednak tak było. On wyprzedził zawodników Zagranicznych i praktycznie zawodników, którzy startowali ciągle w cyklu Grand Prix. Więc ja liczę na coś takiego, że tutaj ten skład, który jest, ci zawodnicy będą starać się naprawdę pokazać z jak najlepszej strony. Jest nas mało, aczkolwiek jest nas szóstka, jeśli chodzi o zawodników seniorów, więc jeden już jest skazany na siedzenie, więc tutaj taka rywalizacja, zdrowa rywalizacja będzie i na pewno pojedzie w zawodach ten, który będzie najlepszy w ostatnim czasie. Nie ma inaczej. Każdy z zawodników musi się naprawdę starać. Teraz jest okres przygotowawczy, oni trenują indywidualnie. Każdy wie, o co chodzi, każdy ma jakiś swój cykl przerobiony przygotowań. Również przygotowania sprzętowe też na bieżąco i w ten sposób można zrobić dobry wynik. Dziękuję Państwu bardzo.
Drodzy Państwo, wielkie brawa, trener lubelskiej drużyny, pan Marian Warzała.
Bardzo chciałbym wyjechać jak najwcześniej na tor. Wiem, że to nie będzie łatwe, ponieważ stadion lubelski usytuowany jest nad rzeką Bystrzycą, na praktycznie tym samym poziomie wody i ta woda bardzo ciężko spływa po zimie i bardzo późno po prostu przez to wychodzi się na tor. Trudno jest tor zrobić. Bardzo mi na tym zależało, żeby jak najszybciej wyjść na tor, jeśli na tor własny. Jeśli nie uda się wyjść na tor lubelski, no to postaramy się, żeby ktoś nam z sąsiadów użyczył, czy to będzie Rzeszów, czy to będzie Tarnów toru, żeby sobie po prostu te pierwsze treningi przed meczem w Gdańsku jak najwięcej jazdy tutaj. To bym bardzo, bardzo chciał. Ja nie wiem, jaka będzie zima, jak długo. Ja nie znam, nie znam toru, jak się zachowuje na wiosnę właśnie, bo ja tutaj objąłem ostatnio pracę w maju, no to był już całkiem, z tym torem można było robić wszystko. I to jest taka, dla mnie taka bolączka, jak to w ogóle wyjdzie, jak to się uda zrobić, to jest pierwsza sprawa. Jeśli chodzi o zmontowanie składu, pary czy coś takiego, wszystko będzie w trakcie treningu ustalane i muszę rozeznać, kto z kim najlepiej się czuje, kto z kim się rozumie na torze, bo to jest bardzo ważne, żeby zawodnicy widzieli się na torze z jednej drużyny, chodzi mi o, i żeby się widzieli, żeby sobie pomagali. To jest bardzo, no to po prostu trzeba wszystko rozeznać, ale to jest wszystko przed nami. Bardzo, bardzo prosta strategia, a jeśli chodzi o miejsce, interesuje nas miejsce w pierwszej czwórce, a później co będzie dalej, to już okaże się już, że tak powiem, na torze.
Dziękuję bardzo. Życzymy, żeby te plany się powiodły.
Mówiąc językiem medycznym, pacjent nie umarł, pacjent żyje, ma się dobrze. Mam nadzieję, że i dobry humor będzie nam dopisywał również we wrześniu na zakończenie rozgrywek. Oczywiście nikt z nas tak naprawdę nie ma patentu na wygrywanie. Tutaj czasami największy budżet, największe pieniądze nie są w stanie zagwarantować końcowego sukcesu. No, to jest właśnie sport, to jest też jego atut. Jak myślę, że rozpoczynamy zawsze kolejny sezon od Rozważań czysto teoretycznych, a dopiero tor tak naprawdę pokazuje, jaki jest finał tych rozgrywek.
Idea polskich zawodników została zachowana. Czy sądzi pan, że to przyciągnie kibiców tak, jak i przyciągało w poprzednich sezonach?
Wielokrotnie kibice podkreślali, że właśnie taki skład, z którym się można identyfikować, to jest to, co im się po prostu podoba. Ja zdaję sobie sprawę, że to nie było tak, że za wszelką cenę mieliśmy budować taki skład, bo oczywiście zdrowy rozsądek tutaj był najważniejszy, ale cieszę się, że finał właśnie jest taki, że są ci chłopcy głównie z Polski, że jest Andrzej Kudriaszow, który jest Rosjaninem, ale świetnie mówi po polsku i przede wszystkim będzie mieszkał w Polsce, więc to jest dla nas istotne. Będzie dostępny na co dzień dla trenera. Tutaj właśnie ta obecność zawodników na wszystkich sparingach, na treningach, tak na co dzień jest naprawdę wielką sprawą.
Myślę, że no, fajnie, że my ten skład to są koledzy z drużyny, bo startowałem również z Danielem Jeleniewskim w Łodzi. Chłopacy z Rzeszowa to wiadomo, od dawna znamy się i razem jeździliśmy dla drużyny z Rzeszowa. Ciekawy zespół, zobaczymy, czy uda nam się powtórzyć sukces z poprzedniego roku, gdzie koledzy pojechali bardzo dobrze i po awansie do pierwszej ligi otarli się mieli szansę wejść do Ekstraligi. Będzie to ciężkie, ale myślę, że swoją walką na torze i wynikami będziemy cieszyć kibiców lubelskich i po prostu zapracujemy sobie na ich zaufanie i szacunek.
Znamy już skład naszej drużyny. Teraz należy tylko czekać na miejsce w Ekstralidze.